Tak samo masło kokosowe, nie wiem, czy znacie, to też jest mój hit. E, masło kokosowe, tudzież olej kokosowy, różnie jest nazywane. Ono będzie miało taki wygląd jak masło, będzie twarde do czasu, aż weźmiemy do ręki, bo w temperaturze ciała zacznie się rozpływać, stanie się olejem. W puszce jest twarde, albo jak na słońcu postawimy, no to też by się zrobiło e, miękkie. I tak samo po kąpieli można posmarować ciało. Można na przykład, ja tak robię, że y, łyżeczkę sobie wrzucam do kąpieli, do wanienki e, córeczce. Świetnie ciemieniuszkę y, usuwa, nie trzeba jakimiś tam kremami, cudami polewać, y, tylko po prostu troszkę olejem kokosowym. Też taka puszka, y, są dwa rodzaje, jest rafinowane, nierafinowane. Rafinowane, czyli oczyszczone już takie trochę, można powiedzieć, gorsze, one kosztują około dziewięć złotych, a to nieoczyszczone czternaście złotych, więc też to nie jest...
A będę mogła później kupić?
Mam jedno, ale dobrze. <laughs> Więcej mam, więcej mam na półce, można w razie czego zamówić, oczywiście będziesz mogła. To jakby jak chodzi o, o kąpiel dziecka, jakieś takie zadbanie tutaj o skórę.